O kurwa.
Ej, zostaw mi też trochę.
Nie, bo w gębie, misiu, nie, nie mogę cię zostawić. Cena mieszkań, bo jak patrzyłem, to milion trzysta pięćdziesiąt za mniejsze mieszkanie niż w tym, w którym byliśmy. To... O, to są nasze skarby.
Ja, jest jaka piękna łazienka.
Superowo. Mm. Je się to? Nie wiem. <laughs> Chyba nie.
Ty zostałaś, jesteś ze mną sama. Dziwne, że tak dobrze potrafisz zrozumieć, jak działa noc.
No, chata się zapowiada elegancka. Tam zaraz morze jest za laskiem. Dobra, sprawdzamy tą chatę. O, tutaj mamy jakiś pokoik. Dużo szaf.
Świecę. Jest wyjście na balkon chyba tutaj.
O, kurczę.
Tarasik taki, zobacz.
O kurczę. No.
Spory.
Spoko, fajnie. Najważniejsze żelazko. Deska do prasowania jest.
A to wygląda jak biurko do odrabiania lekcji.
<laughs> No.
O matko.
Dobra, sprawdzamy sypialnię. Oj, misiek, to chyba tam była sypialnia, bo tu to takie małe dwa.
Mhm.
Fajnie, fajnie.
Kuchnia jest ładna.
No.
Prawda, że ładna ta biała cegiełka? Ładnie to wygląda.
Co?
Ta biała cegiełka.
No ładnie. Elegancko. Ładne, wszystko takie zadbane. Kawki, ale telewizor spory. Dobra, sprawdzamy łazienkę. Szczać mi się chcą. Misiu, masz wannę, elegancko. Kurde.
Ja, jest jaka piękna łazienka.
Superowo. Mm. No, fajnie.
I ładnie pachnie tutaj, w tej łazience.
Elegancka chatka. Także polecamy. Neptun, jak to się nazywał? Neptun Park.
Tak.
Neptun Park. Dobra, jesteśmy. Elegancki parking pod restauracją Manioca. Restauracja brazylijska. Także o, Jelitkowska jedenaście, proszę Państwa. Także idziemy jeść. Misiu, głodna?
Bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry. Mieliśmy rezerwację na szesnastą.
Na jakie imię?
Karol. No, pierwsze wrażenie jest spoko, nie?
Mhm.
Dopiero, dopiero się otworzyli, bo od szesnastej otwarcie, ja miałem rezerwację na szesnastą. Chorizo, no te tutaj o, ciepłe bułeczki serowe z tapioki, podawane z chrupiącym chorizo i konfiturem z szalotki brazylijskim serkiem. Bierzemy do tego krewetki zapiekane w mleku kokosowym i kremowym puree. Tu są takie nazwy ciężkie. O, bierzemy też te pastel de frango.
Frango Supremo Rustico na pewno?
Tak, i kolkę do tego.
No i dobra, no to czyli te cztery pozycje, nie? I mamy już tutaj bułeczki z tapioki. Mm, wyglądają spoko. A tutaj mamy krewetki, tak?
Mhm.
Mm, ciekawie to wygląda.
No, wygląda jak takie chipsy.
No. Dobra, próbujemy tych bułeczek. Mm. Co to jest?
Ta cebulka z chorizo.
Cebulka chorizo, cebulka chorizo. I tutaj taki sosik. Mmm, o kurczę. Mmm. To jest niebo w gębie. Teraz ty spróbuj. Co nie? Zajebiste. Nie? Mi to bardzo siada.
Mm. Ale dziwne połączenie, czuć bardzo tą kiełbasę.
Czuć, no, ale zajebiste. Nie, nie siada ci?
Chyba nie. Z tym samym białym spróbuję.
Chyba nie. No, spróbuj z tym samym białym. I co?
Mhm.
Lepsze?
Mhm.
Mi to bardzo siada. Ja to biorę i to, i to. Mm. O, tak. Oj. Mm. Mega. Mm. Niebo w gębie. Dobra, teraz testujemy te krewetki z, mlek z mlekiem kokosowym, tak?
Mhm.
Bardzo dobre to jest.
Dobra.
Mhm. Jak?
Mhm.
Dobre, co?
Dobra.
Mm. Mm. No, te krewetki bardzo smaczne. Z takimi chipsami. Tutaj jest mleczko kokosowe. No po prostu. Mm. Mm. Krewetunie. Brazylijskie. Normalnie wyliżę tą miseczkę. Mm. Mm. Mm.
Mm.
O, przyszedł ten kurczak, tak?
Mhm.
Na pire z manioka. Kurczę, wygląda to spoko. No i tu mamy te pastel z, z szarpaną wołowinką w środku.
Tak.
Mm. Dobra, testujemy kurczaczka. Zaraz zobaczymy te pire z manioka.
No takie spoko, na końcu się taki słodkawy smak przebija. Spróbuj, misiu.
Mhm.
I co? Nie, nie siada ci?
Słodkie jak z batata.
Słod, słodkie, no z batata, no. Tu jest marcheweczka. A to też się je, misiu?
Mm, o ten groszek mi daj spróbować.
Co? Mm. Nie wiem, czy to się je, ale jest bardzo dobre. <laughs> No, chyba się je. Nawet spoko.
Mhm.
A to jest taki szparak?
No to jest groszek, misiu. A to jest...
To? To się też je?
To jest brokuł chyba.
Je się to? Nie wiem. <laughs> Chyba nie. Dobra. Próbujemy teraz główną część dania, czyli kurczaczka. Pięknie się wbija. Mięsko piękne. Dobra. Z ziemniaczkiem. Mmm. O kurde. Wchodzi jak złoto, misiu. Wchodzi jak złoto, kurwa.
Czy kukurydzę spróbuj.
Wchodzi jak złoto, misiu. Sztos totalny, nie?
Mhm. Tu w ogóle są jakieś skwarki, nie? Co to tutaj jest? Skwarki z boczku.
O kurwa, no. Spróbuj. Hmm?
Mm. Mm.
Zajebiste, co?
Pyszne, no.
Dobra, spróbuję jeszcze tego. Mm. Spoko. Spoko, no. Weź sobie. Bardzo dobre. A teraz nabiorę z tym boczkiem tutaj, co leży. O, stary. Ale to pięknie wygląda. Zobaczcie, taki boczek jakiś tutaj jest. Mm. Jakie skwarki. O kurwa.
Ej, zostaw mi też trochę.
Niebo w gębie, misiu, nie? Nie mogę cię zostawić. Dobra, nie wiem, czemu się nie nagrywało. Ja już to spróbowałem, ale jeszcze raz próbuję. Nie widzieliście mojego podniecenia, ale było bardzo wysokie, tak?
Mhm.
Zajebioza. Mm. Sztos totalny, misiu.
A jaki jest sos? To jest ostry?
Dobra, teraz ci daję, dam spróbować. Nie, nie jest ostry. Jest taki, jest taki przyjemny, pomidorowy.
Taki pomidorowy.
Masz tutaj z wnętrznościami pięknie ugryźć. Mm. No i co ty na to?
Mm.
Zajebiste.
Ale chrupnęła.
No, no i jak wrażenia, misiu? Jak udaje?
To danie wygrywa jak dla mnie.
Wygrywa?
Mhm.
No, jest,
Ja lubię warzywa, jeszcze tak zgrillowane pyszne są.
jest to po prostu piękne, ale to to jest w ogóle sztos chyba numer jeden. Nie wiem sam, co wybrać, ale jest to dobre żarcie.
Mm.
<laughs> Mm. O tak, ten kurczaczek jest, o Jezu. Mm.
Ale jak oni to zrobili, że on nie ma tylu przypraw na sobie, <clears throat> a ma tyle, tyle aromatu, tyle smaku, nie?
Niebo w gębie. No, no,
I w ogóle jak czuć grilla. Grilla.
no. Kurde, to jest jeden z lepszych kurczaków chyba jak jadłem.
No ja też naprawdę nie jadłam nigdy takiego dobrego kurczaka.
Mm. No ja jestem pod ogromnym wrażeniem. To jest po prostu znakomite żarcie. Jestem w pozytywnym szoku. A ty, kotku?
Ja też. Nie wiedziałam, że kuchnia brazylijska jest taka... Ogólnie jest, wszystkie te potrawy mają w sobie coś słodkiego.
No.
Niby kurczak, nie? Ale te, te, te ziemniaki są, są, są słodkie i takie połączenie.
Mhm. Ja nie lubię takiej marchewki, ale spróbuję. Dalej nie lubię, ale ta jest taka słodka.
No nie wiem.
Taka, taka specyficzna, nie? Bym powiedział. No dobra, jestem już najedzony, ale został mi jeszcze ten pirog i ja po prostu się nie oprze i zjem go całego w całości. Mm.
Jakiś wow.
Niebo. Zajebiste to jest po prostu, nie? Takie połączenie. Jeszcze ten, te, te tutaj, nie wiem, tam były skwarki takie.
E, chorizo.
Chorizo to było. Kurde. Ja pierdzielę. No.
No, może już pan pozabierać.
Wró- wrócimy na pewno.
<clears throat>
No.
Jakieś miejsce na deser?
Oj, ja już nie mam miejsca, już na siłę po dziewczynie. Zajebista restauracja, ja daję dziesięć na dziesięć, a ty?
Mocne osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć, no ja się jaram.
Po prostu takie słodkie smaki w każdym daniu, nie, nie dla każdego.
Słodkie smaki. Ja polecam. Zajebioza. Także restauracja Manioca, zajebista miejscóweczka, Jelitkowo, Gdańsk. No kurczę, ten taras to jest spory. Naprawdę. Zajebisty. Tu już jest wejście do klatki. No, fajne osiedle takie zamknięte. Nazywa się Neptunpark. O, w tamtą stronę to jest może sto metrów i morze. Dziewiąta rano, plaża w Jelitkowie, a my zbieramy bursztynki. Jest ich tu naprawdę sporo, zobaczcie. Jak morze wywaliło muszelki.
Dziś zabiła rybę.
No, ty rybę ma. Jebana. Nawet nam słoneczko wyszło na plaży. Nazbieraliśmy dużo bursztynków.
Mhm.
Także ładny spacerek. O, to są nasze skarby. W większości bursztyny. Bardzo ładne. Ten jest chyba największym sztosem. Także mieliśmy tutaj nocleg w dzielnicy Jelitkowo, Neptun Park, bardzo zajebiste osiedle, takie zamknięte, sto metrów do morza, tylko zastanawia mnie cena mieszkań, bo jak patrzyłem, to milion trzysta pięćdziesiąt za mniejsze mieszkanie niż w tym, w którym byliśmy, to ja nie wiem, jakim się to opłaca wynajmować, przecież sezon tylko trwa trzy miesiące. No ale fajnie tu, fajnie tu. No i tu dosłownie sto metrów jest morze. Nawet widać jeszcze kawałek. I jest żabka sto metrów, także to już w ogóle sztos. Żabka i morze sto metrów, nie? Dobra, jestem w szoku. Tam mieszkania kosztują nawet dwa miliony. Za pięćdziesiąt pięć metrów, bo patrzyłem oferty i ja tego nie czaję. Za taki hajs można mieć taką wypierdoloną w sztos chatę, że no nie wiem.
Wśród grusz daj tuzin szklanek, barmanie. Zakupy, choroba, kupuję w butikach, nie byku, byku. To słowiański przekaz. S M S, seria plików, czeka.